No, nie róbcie tego w domu. Auto na prowizorycznym podnośniku. No to trzeba sobie jakoś radzić. Nie pierwsze już tak stoi, a to jest chyba najlżejsze, które stoi tak w historii. Ale mimo wszystko nie polecam. Nie wiem, czy mówiłem, wleciał nowy filtr TurboWorksa. No i co, silnik po umyciu jak nowy. Kielichy całe, fajne, zdrowe. Drugi kielich też. Rozpóra trzyma. Ale co w tym wszystkim jest najlepszego? To dół tego auta, o dziwo. Jest brudny, co prawda, ale silnik suchy. Nie ma tu wycieków. No i patrzcie, jak na Tigrę podłoga zdrowa. No oczywiście jest brudny, taki mocno zabłocony, ale ogólnie trzyma się to kupy. Wygląda to obiecująco. Ja już zalałem płukankami, co zresztą wiecie. I właśnie teraz będę wymieniał olej i płyn chłodniczy, także biorę się za robotę. O, puściło nawet. No i co? Będzie upierdzielonko tradycyjne. Ale będzie czarny żur. Nie, nawet nie taki zły. W sumie korek mam nowy, kupiłem, więc od razu założę nowy. Fuck. Starczy? Starczy. Dobra. A, trzeba wytrzeć rękawice. Kręcimy. Dziś oglądałem na TikToku czy na YouTubie, już nie pamiętam, że jeszcze takie ściekanie, to kurde kawał oleju gościu zostawił, jakiś mechanik zostawił na noc. Jak olej tak właśnie ściekał i jeszcze naleciało, kurde, wiem, że mnie zaskoczyło, też nie chcę skłamać, ale wiem, że było całkiem dużo. Kurde, chyba się okręca.
I teraz tak, moi kochani, widzieliście wymianę, a raczej tylko jej początek, wymianę właśnie oleju, wymianę tego płynu chłodniczego, ale to, co tam się wydarzyło, to była jedna wielka masakra. Miałem niesamowity problem ze ściągnięciem filtra oleju. Pomagał mi tato, poszły żabki, klucze, wszystko co tylko możliwe i chyba po 2 godzinach udało nam się go jakoś ściągnąć wspólnymi siłami i odkręcić. W międzyczasie rozładowała mi się kamera, już byłem tak zrezygnowany, była noc 23, jak to skończyłem, już nawet nie nagrywałem, bo po prostu nie było sił, chęci, było zimno, chciałem to tylko i wyłącznie skończyć, więc teraz mówię, co udało mi się zrobić, a tylko słyszycie mnie teraz, bo oczywiście to dogrywam teraz, a film jest jeszcze z dosyć zaszłej przyszłości, więc wymieniony olej, płyn chłodniczy, zalany jest świeżymi płynami, dodatkowo jeszcze wymieniłem płyn hamulcowy i płyn od wspomagania. To wszystko, płyny są wymienione. Tutaj mówię, że prawdopodobnie uda mi się sprzedać, jeszcze Wam nie będę zdradzał, czy udało się ten cały body kit, czyli boki, zderzak przód, zderzak tył już wyleciał i jeszcze ten wydech i dowiecie się później, czy udało mi się to sprzedać i czy mega udało mi się podratować tym samym cały projekt. Tutaj w międzyczasie wymieniłem też przełącznik lusterka. Poszło lusterko, jak tam gdzieś bawiłem się tymi silnikami, czyściłem, ale ten wkład to nie jest duży koszt, więc szybko to wymienimy. Także czekajcie na następne filmy, będą, produkują się, żegnam się z wami. To był krótki mega film, ale będziemy przyspieszać, będziemy robić to lepiej i do zobaczenia. Cześć!